A będziecie mieli krople deszczu na ekranie. Prawdopodobnie pada, pada. Jesteśmy w Świebodzicach. Dzisiaj mamy gościa. Jest z nami Andrzej.
Dzień dobry.
E, sam z Andrzejem poznałem się z godzinkę temu. E, I aktualnie jesteśmy w Świebodzicach, gdzie ruszamy na Książański Park Krajobrazowy, a jesteśmy pod barokową osiemnastowieczną bramą Lwów, gdzie wchodzi się do tegoż właśnie parku. Zaczynamy kolejny odcinek. Zapraszamy. Yo! Jest sobie jakaś wiata na czarnym szlaku, tak trochę w dole, z miejscem ogniskowym, wygląda na legalną. I jesteśmy sobie pod stadniną koni. Tutaj szlak jest zablokowany e, łańcuchami. Pani stoi, powiedziała, że jeszcze możemy sobie przejść. Przeszliśmy, ale po chwili wyprowadzają konie chyba tutaj na pastwicho. Jesteśmy coraz bliżej Zamku Książ, od którego oczywiście pochodzi nazwa tego parku krajobrazowego. Patrzcie, tutaj takie rustykalne budowle. Jest brama, tu już na Książ można cisnąć, jesteśmy całkiem blisko, ale my dzisiaj na Książ nie idziemy. Idziemy w kierunku na lewo, w kierunku e, mauzoleum Hochbergów. A tam, gdzie przechodziliśmy i kręciłem wam tą wiatkę, była Dolina Różaneczników. Nie wspomniałem o tym, że tutaj przecież księżna Daisy, a jest deszczowo tutaj, przetrę, trochę lepiej. <laughs> e, kiedyś wzięła tutaj swojego z, z Wielkiej Brytanii ogrodnika, który jej tutaj ogród robił. Patrzcie, jak tu pięknie. Uhu, uhu. Tutaj, gdzie pokazuję kijami, między drzewami, widzicie? Zamek Książ. I tutaj taki piękny pareczek. My tu dzisiaj nie lecimy, ale idziemy na mauzoleum Hochbergów. Powstałe w tysiąc, około tysiąc siedemsetnego roku. E, wcześniej to była taka drewniana, jaki taki drewniany domek letni, ale szybciutko stał się podbudówką murowaną. Jest to całe mauzoleum Hochbergów. Można by zobaczyć, czy czynne. Trochę się cykam z psami i tak nie wejdę, ale przynajmniej wiedza dla was, czy przed godziną ósmą w sobotę to jest czynne. Nie jest. Kijochem pokazuję w tamtym miejscu. Zastanawiamy się, chyba za niskie jakieś zwierzątka na sarny i zastanawiamy się między dzikami a muflonami, a jest tu straszliwie przebuchtowane, więc prawdopodobnie dziki. Nie peszą się, więc sarny to nie są. <laughs> Sarny by już raczej zwiewały, no. Lecimy, lecimy. Odważyłem się. Andrzej chyba też się odważył. <laughs> Szlakowe pogaduchy. Coś sobie pogadamy. Andrzeju, wyjaśnij tutaj widzom, skąd twoja miłość do wędrowania?
A, miłość do wędrowania. No generalnie w życiu starałem się jakoś być w miarę aktywny. Niestety różnie to wychodziło. Przyszedł czas taki, kiedy tej aktywności było mało, co objawiło się niestety wagą. No i któregoś pewnego razu zacząłem trochę jeździć na rowerze, potem tego było trochę więcej, potem było dużo, później trochę biegałem, później różne rzeczy w życiu się pozmieniały, a co do szlaków, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku swojej urodziny wylądowałem w szpitalu z kowidem. Po tym covidzie byłem strasznie umęczony, nie miałem siły. I od tamtego czasu pomału, pomału zacząłem więcej chodzić, żeby wrócić do formy. No i jakoś tak zaczęły się moje przygody z wędrówkami. No jak to w moim życiu bywa, coś się zaczęło, no i zaczęło się rozkręcać i tak się rozkręca do dziś.
Musicie wiedzieć, że przed naszym tutaj poznaniem się, czyli wczoraj, wszedłem na Facebooka Andrzeja sprawdzić, kim jest. Facebook powiedział mi, że ten człowiek ma już kilka długodystansowych szlaków za sobą. Drabina Wałbrzyska i zielony szlak Szklarska Wałbrzych. Bardzo piękny skądinąd.
Oczywiście.
Eee, co lepsze? Co lepsze z tych dwóch?
Eee, to zależy.
Okej.
Jeżeli ktoś chce się mocno zdziwić, utyrać, polecam Drabinę Wałbrzyską i w ogóle Góry Wałbrzyskie.
<laughs> Umęczyć. <laughs>
Nie jednego zaskoczą. Natomiast jeżeli ktoś lubi raczej na spokojnie, ale też chce się zmęczyć, popodziwiać, to zielony ze Szklarskiej do Wałbrzycha jak najbardziej.
Teraz kierujemy się ścieżką przyrodniczo-dydaktyczną, czyli tędy, na jeziorko Daisy, księżnej Daisy. Księżna owa to kawał historii tutejszego regionu, e, związanego oczywiście z Zamkiem Książ. E, no, swego czasu wyczytałem wczoraj nawet, że księżna była swego rodzaju mediatorką e, tutaj pomiędzy niemiecko-angielską stroną. Przed wybuchem, przed wybuchem pierwszej wojny światowej chciała niwelować te napięcia e, za pomocą swoich arystokratycznych korzeni i wpływów, siatki swoich wpływów. Niestety no nie powiodło się to. Natomiast e, mocna filantropka, charytatywna jej działalność tutaj w tym regionie była bardzo duża. Do dziś, do dziś są jej ślady, właśnie to jeziorko Daisy, nad które zmierzamy. Jeszcze nigdy tam nie byłem. Lecimy tam. Ty już tam byłeś, Andrzej?
Nie byłem. Pierwszy raz.
O, widzisz. Także to nasze debiuty dzisiaj nad jeziorkiem Daisy. Eee, księżnej Daisy.
I, i, i co? No i zobaczymy, jak tam jest. Zobaczymy, jak tam jest. Obejdziemy dzisiaj kawałek. Zaplanowany jest dzisiaj spacer na ponad trzydzieści trzy kilometry, czyli sukcesywnie sobie zwiększamy dystanse na tym kanale w tym roku. Wiadomo, po covidzie wracamy powoli do życia. Wciąż to jest Pogórze Sudeckie, czyli jesteśmy na Pogórzu Wałbrzyskim, więc, więc jeszcze pagórki, jeszcze delikatne wzniesienia, górki rzędu trzysta czterysta, takie, takie wielkości, więc jeszcze spokojnie, dlatego też dystans dzisiaj dłuższy. Rozmawiamy, rozmawiamy i tak powiem Wam szczerze, że część tych rozmów naprawdę bardzo ciekawa i chciałbym, żebyście też coś dla siebie z tych rozmów mieli. Wymyśliłem, zapytam Andrzeja o najciekawszą przygodę, która utkwiła mu w pamięci, nie tylko ze szlaków średnio długodystansowych, ale też w ogóle z jakichś takich wyryb, czy górskich wycieczek, czy jakichkolwiek przygód outdoorowych. Było coś takiego?
Na pewno było tego wiele. To jest... Ja nie wiem dlaczego. Przyszło mi pierwsze do głowy, jak swego czasu, a w ogóle mam czasami różne dziwne pomysły, stwierdziłem, że wystartuję w wyścigu dwudziestoczterogodzinnym na rowerze.
O kurde.
E, no po wielu godzinach jazdy nad ranem, przejazd przez las, no i zmęczenie dało znać o sobie, bo zacząłem widzieć po drodze węże. <laughs> Jak dojeżdżałem bliżej, okazało się, że były to patyki.
<laughs> Okej.
Jeden z kolegów widział krowy w lesie, także zmęczenie potrafi płatać figle.
Wow. Tak. Zgadza się. Andrzej jest troszeczkę wyczynowcem w stosunku do tego, co obserwujecie na tym kanale. Robi mocne, naprawdę mocne dystanse.
Nie traktuje się za takiego, <laughs> nie uznaje się za takiego.
Gdzieś tutaj w tych e, okolicach, w zasadzie z drugiej strony, jak się ta rzeka nazywała? P P P na pół Pełcznica, o.
Pełcznica?
Z drugiej strony Zamku Książ. Gdzieś tam dzisiaj go widzieliście delikatnie w oddali. I znajduje się cis Bolko. Prawdopodobnie najstarszy cis w Sudetach. Datuje się go na, jego wiek datuje się na czterysta sześćset lat. Taka ciekawostka. Jesteśmy na górce Witosz, coraz bliżej rezerwatu jeziorka Daisy. Jest taka ogromna wiata, troszeczkę tutaj gdzieś powyrywane jakieś dechy, mało szczelna i przewiewna zapewne, ale przecież cieszmy się z tego, że jest. I jesteśmy. Jeziorko Daisy, jeziorko z wodą wyłącznie opadową. Tam stary wapiennik, w którym gdzieś kiedyś w, z góry wsadzano skały wapienia i przerabiano na wapno w temperaturze między tysiąc a tysiąc dwieście. Źle wam mówiłem, to raczej nie jest stary wapiennik, raczej chodzi o to.
Chodźcie, pokażemy wam, co tutaj się znajduje. Wow! <laughs> Zabudowanka. No nieźle. Okienko z widokiem na jeziorko. Tutaj Daisy sobie zapragnęła wypoczywać. <laughs> Tutaj jedno z wyjść. Jakiś piec musiał tu być. Zapewne.
Schody jakieś do góry są jeszcze.
Tak? Idziesz?
Idę.
Hej. Co ty robisz?
Panienka w okienkę.
No, wiosną to tutaj musi być przepięknie. Jak wszystko rusza. Zresztą te rododendrony, różaneczniki. Eee, wcześniej w Dolinie Różaneczników na przełomie maja i czerwca też muszą robić robotę. A tutaj pozostałości pieca. Patrzcie, są jakieś Marian Kokoszka, tutaj jeszcze Marcin, lat dwadzieścia. Zastanawialiśmy się, o co chodzi. Wyjaśnienie może być jedno w zasadzie, że chodzi o podwójne dno tego zbiornika. Bardzo zdradliwe podobno, ciężko ustalić głębokość tego jeziorka, zważywszy na porę roku i na ilość opadów. Głębokość tego jeziorka się zmienia, ale zmienia się też ze względu na to, że jest tak zwane podwójne fałszywe dno, zwał jak zwał. Straszliwie niebezpieczne podobno, nawet dla profesjonalnych nurków. Taki kompleksik tutaj zabudowany. Bardzo, bardzo przyjemny, stare, ogromne buki. No przyjemnie, czuć tu jakiś rodzaj energii dawnej. A my już od jakiegoś czasu weszliśmy na zielony szlak Zamków Piastowskich. Kolejny szlak na liście. Tak, tak. Doszliśmy, proszę Państwa, do miejscowości o nazwie Złoty Las. Znajomy, z którym pracuję, troszeczkę zna te tereny, z nich się tu wywodzi. No i mówił, że bardzo urokliwa miejscowość Złoty Las. No to idziemy zobaczyć.
I tak, tak, złoty las jest złoty. Patrzcie na te wzgórza tutaj, wzniesienia. Wchodzimy w taką dziką ścieżkę przecinającą te górki. Taki jar trochę. I strumień tu płynie. I to jest ten odcinek szlaku taki najbardziej chyba z dreszczykiem emocji, bo, bo tutaj nie idzie żaden kolor szlaku, a po prostu są naniesione jakieś ścieżki. Nimi po prostu przetniemy sobie do nitki prowadzącej już drogę idącą w drogę powrotną. Poczekajcie pieski, bo muszę kije chwycić. Panowie leśnicy, zamknijcie oczy na chwilę, że tutaj przy uprawie sobie wędrujemy, ale dróżka nam zanikła. Próbujemy tę przyszłą szkółkę, czy może już aktualną szkółkę obejść <laughs> takimi na szagę tutaj krzakorami. Pora na krótką przerwę. Na ławeczce, przy ławeczce miejsce ogniskowe i miejsce wyznaczone chyba do palenia ogniska i odpoczynku z koła łowieckiego Knieja. Tutaj się znajduje, nieopodal jest jakaś tutaj pętelka rowerowa świdnicka i dopływ Bystrzycy Górnej. A my bułeczka, makaronik i herbacia.
Wasze zdrowie.
Proszę. <laughs> My już wyszliśmy na bardzo wygodną sudecką autostradę. Śmiejemy się, że autostradę, no bo droga utwardzona. Po, tak, w porównaniu do krzaków i chaszczy, po których przed momentem błądziliśmy, no to super wygoda, jeszcze z górki, to już całkiem bajka, więc można coś pogadać do kamery.
Szeroka.
A mamy małe przesłanie do Was, małą prośbę. Na tym kanale już parokrotnie realizowaliśmy jakieś szlachetne cele, pomagaliśmy komuś. W tym wypadku chcemy pomóc komuś, kto chce zawalczyć o spełnianie własnych marzeń. Tak się składa, że chrześniak Andrzeja e, wkrótce, nie wiem kiedy,
Za jakieś dwa, trzy tygodnie? Już niedługo.
za dwa, trzy tygodnie, o, to już wkrótce, e, wyrusza ze znajomymi na wyprawę, potężną wy-, wyprawę na Arctic Circle Trail, tak to się chyba nazywa.
Dokładnie tak.
Opowiadaj, Andrzej, coś o tym.
A C T, A C T na Grenlandii. E, to są trzej bracia. W tym jeden jest moim chrześniakiem. Prawdopodobnie będą to najmłodsi Polacy, którzy chcą przejść ten szlak zimą. E, jest to szlak o długości około stu siedemdziesięciu kilometrów w jedną stronę. Chcą go przejść w dwie strony, bez żadnego supportu. Wszystko będą nieść na własnych plecach, ciągnąć na saniach. E, będą zmagać się z zimnem, z mrozem, z lodem, z brakiem prądu, z brakiem ogrzewania. No i potrzebują do tego na pewno trochę sprzętu, wsparcia. I jeżeli ktoś z Was chciałby wspomóc to przedsięwzięcie, to zapraszamy. Jest to zrzutka, e, utworzona na zrzutce. Wyprawa braci Głuch na Grenlandię. Jeżeli ktoś może, to bardzo proszę. A jeżeli nie, to chociaż kibicujcie im, braciom.
Dokładnie, dokładnie.
Pozdrawiamy Wawrzyka, Huberta i Tymka.
W li- tak, w opisie do tego filmu znajdziecie odnośnik Do tej zrzutki, jakby ktoś chciał pomóc, to, to akcja jeszcze z tego co wiem trwa. Chociaż jeśli wyprawa jest za dwa tygodnie, no to przynajmniej uzbierajmy kasę, żeby mogli wrócić.
To jeszcze trwa. Jak czegoś, jak czegoś nie pomyliłem, dokładnie tak.
Żeby mogli wrócić. <laughs> No właśnie. Także odnośnik będzie w opisie. Kto chce, pomaga, a kto nie chce, niech chociaż wspiera duchem, mentalnie. Tyle, tyle wsparcia, a my już bardzo wygodnym, czerwoniutkim szlakiem lecimy pośród lasów, Pogórze Sudeckie, Pogórze Wałbrzyskie. Czaruje nas dzisiaj pustkami, bo nie spotkaliśmy na szlaku nikogo, gdzieś tam poza e, lokalnymi mieszkańcami wiosek. Jest naprawdę bardzo uroczo, chociaż pogoda taka w kratkę, można by powiedzieć. Tego nie odda kamera, ale patrzcie jak stromiutko. No nieźle, nieźle. Idziemy po Pogórzu Wałbrzyskim i się śmiejemy, że jak ktoś nie znałby gór wałbrzyskich i przeszedł się tędy i pomyślał, o kurczaki, jeśli tak wygląda Pogórze Wałbrzyskie, to jak wyglądają góry wałbrzyskie? <laughs> No bardzo podobnie, takie strome zejścia. Myśleliśmy, że to tylko delikatne góra-dół, góra-dół, a tu jest ostro, stromiutko. Taki rodzaj pizzy górskiej. <laughs> Stromiutko, prościutko. Jest i sany, śmigło, śmigło ogonkiem. Like it. Kto lubi śmigło sany, ten daje okejkę. <laughs> Czasami żałuję, że nie jestem filmowcem z prawdziwego zdarzenia. Jak są takie newralgiczne chwile, jak minutkę temu przekraczanie strumienia górskiego. Pięknie, pięknie. Zamiast wtedy kręcić, to ja wtedy walczę o życie i nie myślę o filmikach. A później nie ma tego na wspominkach. Trudno, no ale pogadam o tym. <laughs> Ależ tu jest sympatyczny ten czerwony, nieprawdaż?
A jest.
Idziemy tutaj Gołuch czterysta czterdzieści pięć po prawej, zaraz Mrowina czterysta sześćdziesiąt, takie wzniesienia. A tu idziemy raz za razem do jakiegoś jaru, jakieś strumyki i potoki. Później znowu fajna, krótka wspinaczka. No naprawdę idzie się delikatnie podpocić. No i uszczęśliwić, endorfinki wjeżdżają.
Nie ma nudy.
Tak jest. <laughs> Chyba nakręcimy Andrzeja najpierw, jak sobie z tym radzi. A sam siebie kręcić nie będę, <laughs> więc podeprę się kijami.
Mamy.
Mamy to. Taki to uroczy szlaczek, ale tu jest cudownie. Troszeczkę mam tu skojarzenie tego fragmentu szlaku ze szlakiem zielonym. Szklarska Wałbrzych, jak się schodzi z Dzikowca w kierunku Unisławia Śląskiego i tam co później się obchodzi Stożek Wielki, to przed Stożkiem też jest tutaj taka ściana płaczu, taki strumyk, z tego co pamiętam, bardzo mile tam było. No i samo to obejście Stożka też jest miłe z dwóch względów, że się go obchodzi <laughs> i że jest tam naprawdę bardzo fajnie łąkowo. Słońce nam wyszło, patrzcie, tutaj ten strumyk sobie płynie, płynie. Jest miejsce ogniskowe, ławeczki, wiata, no i taki stawik. No coś pięknego, lasy państwowe, dziękujemy.
Jest i taki wóz, mówię swojski aromacik, ale z drugiej strony jest szesnastowieczny dworek w Witoszowie Górnym. Teraz ponoć w rękach prywatnych i można podziwiać za, za bramy. Mieszkałbyś tak, Andrzej? Pewnie.
Takimi widoczkami.
Dookoła. Patrz ta, co tu się dzieje. Takie coś i takie coś, tak.
No ślęza, nie?
I my już jesteśmy na czerwonym i niebieskim zarazem. Za chwilę ten niebieski odbija w lewo. Gdybyśmy nim poszli, to byśmy powielili fragmencik, dosłownie paręset metrów z tym, co robiliśmy jeszcze dzisiaj rano, tym odcinkiem niebieskiego. Dlatego nie robimy tego i zapadła decyzja, że polecimy cały czas czerwonym już do końca. Urzeka nas ten szlak trochę z Bystrzycy Górnej przez Witoszów do na Zamek Książ. Naprawdę piękny szlak i, i po, polecimy nim do Świebodzic do końca jeszcze niecałe dziesięć, no około dziewięć kilometrów. Sany, co my tu mamy? Opowiadaj okiem eksperckim. Opisuj. Kostki, miły panie, kostki. Coś tutaj miało swój obiad. A coś było czyjąś być może kolacją. Sanka, nie przesadzaj. Proszę bardzo. Jeszcze jeden widok na Ślężę i Radunię. Tutaj chyba są przetrzymywane owieczki, bo słyszymy meczenie, beczenie owieczek zawiewa. Nie wiem, czy cokolwiek słyszycie, a nie mam deadcata i mieć raczej nie będę. E, ale idziemy specjalnie dla was do zabytkowej owczarni, która chyba gdzieś tam się mieści. Zobaczymy, jak to wygląda.
Klimacik jest.
Takie klimatyczne rudery. No naprawdę zaskakuje mnogością atrakcji, doznań, ale też ciszy i spokoju ten czerwony szlak. Polecam każdemu, bo to co na razie tego, co tutaj na razie doświadczamy, no to czyste piękno. Jest tu górka taka paluch, którą chcieliśmy spenetrować. Nie prowadzi na nią żaden szlak, ale to zdecydowanie będzie do odwiedzenia następnym razem. Patrzcie, co ten człowiek tutaj fotografuje. Załamany dach. Spójrzcie sobie na tego dęba. Ale drzewisko. Zostało nam jakieś półtora kilometra do mety, czyli do Świebodzic, skąd sobie wrócimy do domu. E, razem z Andrzejem bardzo chcieliśmy Wam podziękować za Waszą obecność do końca tego odcinka, że wytrzymaliście i że chcieliście oglądać nasze twarze i tę cudowną wycieczkę po książański, książańskim Parku Krajobrazowym. Dziękujemy. Cześć!
Dziękujemy. Pa.
W tym tygodniu nie ma wiaduktu, ale jest ponowny anons. Zapraszamy co niedziela na lab trekking kropka com.